Cześć, w tym odcinku chciałam Wam pokazać, mm, jak zrobić taki notesik. To jest po prostu D, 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 I, D, I, Y. To po prostu do tego będzie nam takich karteczek, to tu z tyłu są takie śliwki, jakby Wam powiedzieć. A tutaj y, takie no ładne do pisania. One po prostu się nazywają, jak kupiwa, kupowałam, kupałam je w, kupiła, kupowałam je w papierniczym. Były po trzy dwadzieścia dwa akurat w papierniczym. Możemy sobie pewnie w jakimś znaleźć, to pewno znajdziecie. Musicie powiedzieć tak. Karteczki sticky flags. I tam pani pewnie was zapyta, jaki kolor, albo nie. No i potem sobie, sobie weźmiecie. Sobie możecie kupić. Po prostu to jest bardzo, te karteczki są bardzo fajne, takie do pisania. Ich jest trzydzieści. Ja po prostu wam pokażę ten zeszycik. Po prostu ja sobie wyciągam, jak go piszę i potem sobie tu wkładam do tego. No i tak tutaj mam, tak on wygląda. Tutaj ma tak, a z tyłu tak, trochę krzywo. I sobie tutaj wyciągam i tu sobie piszę, no kartki mam. Akurat nie będę wam pokazywać, jak to się robi, ale mogę wam napisać, jakie będzie, co będzie nam potrzebne. I jeszcze powiem. Trochę nie wyszło mi to, ale wam pokażę. Możecie sobie zobaczyć. I jeszcze wam powiem, żeby zrobić takie coś, to sobie wyciągę i się piszę, czyli takie coś, będzie nam potrzebne dwie zwykłe kartki, nożyczki, klej zwykły, biały oraz karteczki żółte, sticky flags.
To będzie nam potrzebne do zrobienia tego. Oczywiście to jest bardzo proste, żeby to zrobić, tylko wycinamy i sobie potem rysujemy. No i tutaj już mamy te karteczki, sobie piszemy, kiedy tam chcemy. No i już mamy. Jeszcze Wam pokażę, co będzie nam potrzebne. Będzie nam potrzebny taki klej. Mama, gdzie nożyczki? Zaraz wracam. Dobra. Nożyczki, klej oraz kartka. Takie dwie całe, bo akurat mam przeciąg. Oraz karteczki. Cztery rzeczy nam będą potrzebne do tego. Oczywiście to bardzo mało. To na tyle. Pa! Myślę, że, że skorzystacie z mojego pomysłu. Pa! Pa!